Proszę. Sprawdzić chciałam, a może jestem milionerką?
To to jakiś stary, no.
Piątka, ale nic większego tam.
Gramy, gramy.
Dzień dobry, proszę panią.
Gramy. Dzień dobry. O, pani nie gra.
Jak nie gram? Ja zawsze gram.
Dwa zakłady w Lotto Plus pojedynczo.
Tak jest.
O, już.
Ja, wie pani, jak mam wygrać, to wygram tak, nie?
Już trafiłam też pięćdziesiąt złotych.
Dwa złote.
Podobno tutaj padła najwyższa wygrana w lotto w Szczecinie.
No, no jedna chyba z większych wygranych, bo mieliśmy prawie sześć milionów, było pięć dziewięćset siedemdziesiąt pięć.
I kiedy to było dokładnie?
Dokładnie to było dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące trzeciego roku. Ale mieliśmy też również wygraną w tamtym roku, w dwudziestego czerwca w Jokera padło trzy i pół tysiąc, trzy i pół miliona, przepraszam, trzy i pół miliona. I na numer trzynaście, Joker był numerem trzynaście.
Szczęśliwa liczba okazało się.
Szczęśliwa, trzynastka okazała się szczęśliwą liczbą.
Dwadzieścia jeden. I jeden niech pani puści tak z automatu.
I jeden.
No bo to
osiem pięćdziesiąt. Czeka na... Warto grać, proszę bardzo.
Nie widziałam. Sama sobie pozwoliłam.
I proszę bardzo.
Przepraszam, a pani często gra?
A no nawet, nawet. Trafia mi się.
Co tydzień? I ile pani najwięcej wygrała?
Nieraz po trzy razy. Najwięcej wygrałam sto dwadzieścia złotych.
A to są dwa zakłady z dużego lotka.
Lotto Plus.
Bez plusa.
To by specjalna wygrana będzie. Milion złotych dodatkowe, tak? Dwa razy Lotto Plus?
A dobra, jak, jak z plusem to będą moje, moje numery.
Z plusem. trzydzieści pięć milionów Lotto, a milion złotych w plusik.
Dobra.
Na plusa.
Gram jak jest powyżej czterech milionów.
I wygrał pan coś już? Czy...
No trójkę tylko.
Trójka to ile to było?
No tak po dwadzieścia złotych jest, no nie więcej.
Pieniędzy? A ile lat pan już gra?
Ciężko mi powiedzieć. <laughs> No ale myślę, że z piętnaście.
Żadnej kumulacji pan nie przegapi, tak?
A no staram się tak zagrać.
Osiem. Trójka, dwadzieścia cztery złote.
Zgadza się.
Co, i gramy?
No te, tak jak zawsze.
Tak jak zawsze.
I jakąś drapeczkę to ekstra.
No co, ludzie bardzo chętnie przychodzą, bo to jest już taka kwota, że każdego kusi, nie? Wiadomo, że <laughs> duża jest wygrana. Grają, mają nadzieję, że wygrają.
Pytam się z plusem, czy, czy, czy normalne lotto, bo teraz są te dwie wersje, nie?
Mhm.
Więc odpowiednio. Jak ktoś prosi lotto, no to lotto, a jeżeli z plusem, no to z plusem. I odpowiednio wciskamy dwa zakłady, pięć zakładów, sześć zakładów, ilość losowań, jeżeli ktoś sobie życzy na dwa, na trzy. No są też y, systemowe zakłady, że lotto system można grać y, od siedmiu liczb do dwunastu na jednym zakładzie, bo y, zakłady to są takie proste, to zawsze jest sześć liczb tylko skreślonych.
Mhm.
A jeżeli jest już system, to w ten czas jest od siedmiu do dwunastu skreślamy w jednym tym. No i ilość kuponów wyślij i wysyłamy. I komputer losuje nam szczęśliwe liczby. Tak, to jest. I to w każdą, tak samo w każdą grę to jest tak samo. Czy ktoś prosi mini lotka, według życzenia, ile zakładów, ile losowań i w ten sposób. Czy coś takiego. Także kaskadę jest. Kaskada tak samo. Kaskada jest codziennie.